No witam serdecznie, to film dla Pana. Przepraszam za drobinę rozgardiaszu i panel jest oklejony folią, bo to jest nówka sztuka. To jest wersja 300 watowa, z tym, że ona jest z tą charakterystyką, której Pan prawdopodobnie nie będzie chciał. To jest nowy pistolet, zupełnie, on jest też wyposażony w Air Assist. No ma Pan praktycznie najbardziej ergonomiczne urządzenie z wieloma trybami, z sinem, square'em, circle, petal to jest nowy i line to Pan zna. Teraz będę pracował na 90% mocy i poproszę kolegę, to standardowe parametry, żeby mi tutaj podtrzymał wszystko. Tak? Mogę? Zwiększę sobie trochę obciąg. Okej. Zatrzymaj na chwilkę. Nagrywasz? Nie chcę się w rękę trafić. Pokaż panu może z bliska, że to jak szlifierka działa. Jest aż wyskrobane do środka. A ja ustawię jeszcze tryb 1. Bo to jest akurat o charakterystyce płaskiej. I te o charakterystyce płaskiej robią w ten sposób, że praktycznie jak jest coś chromowane, to na ideał zostawia, ale akurat takiego pan nie potrzebuje. Lepszy byłby Gaussian, wydaje mi się. No.